Witajcie na moim kanale. Z tej strony Forestman. <clears throat> Witajcie w lesie. Dzisiaj taki jednodniowy wypad, tak na chwilkę wyskoczyłem. Tak, zjeść sobie jakiś obiadek w terenie, wypić kawę. A powiem wam, że miałem takie plany, ale niestety dwa ostatnie dni przeleżałem, można powiedzieć, w łóżku. Strasznie mnie głowa bolała. Przez te dwa całe dni, dwie całe noce miałem bardzo duży, bardzo ciężki ból głowy. Nie wiem, co się działo. <clears throat> Zjadłem mnóstwo różnych leków <clears throat> przeciwbólowych, ale nie za bardzo to pomagało, właściwie wcale. Dopiero dzisiaj się obudziłem i jako tako, jako tako było przyzwoicie. <clears throat> Chociaż przez pół, północy i tak mi taki męczył taki ból głowy. Ale obudziłem się rano, gdzieś koło godziny ósmej. I poczułem, że głowa już jest w miarę. No to co, co miałem robić? Wsiadłem w samochód i przyjechałem na chwileczkę chociaż do lasu. <clears throat> Trochę pohamakować, pobyć na świeżym powietrzu. <clears throat> Także miałem szerokie, fajne plany, ale wszystko wzięło w łeb. Ale to nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, nadrobimy to. Oby tylko zdrówko wróciło całkiem. Chociaż jeszcze mam taki łeb, jakbym obuchem dostał od siekiery. Ale tutaj się zregeneruje. Tak, woda na kawę wstawiona. Tak, nie bardzo po bushcraftowemu, ale niestety jest straszna susza tutaj. Od wielu dni nie padało. Wokół mnie jest taka ściółka liściasta, że same liście, łatwo palne. Jest potwornie sucho. Taki młody zagajniczek, właściwie lasek bukowy.
Także dzisiaj sobie gotuję na gazie. A zresztą jeżeli oglądacie mój kanał, to dobrze wiecie, że w takim okresie właśnie w ten sposób gotuję, ewentualnie na wilku, jeżeli warunki temu pozwalają. Kupiłem niedawno w sklepie Hobby House taki malutki kartuszek, setkę gazowy. Bardzo fajny, bezlekki, malutki, na takie jedno, dwudniowe wypady jest idealny. Do tego w tym samym sklepie kupiłem też tą osłonę przeciwwietrzną. Bardzo fajna, wysoka, aluminiowa, też, też lekka, a robotę robi bardzo dobrą z tego względu, że no pozwala zaoszczędzić gaz. Bo ten płomień jest taki, już nie, nie jest rozpraszany przez wiatr, tylko, tylko właśnie jest skupiony na dnie naczynia. Dzisiaj rano włączyłem komputer i zobaczyłem, że pod moimi filmami ostatnio pojawiło się mnóstwo komentarzy. Ale przepraszam, że nie odpisałem jeszcze na nie, bo tak jak mówię, przez dwa ostatnie dni byłem nieżywy. Także w ogóle nawet tam nie zaglądałem. A dopiero dzisiaj rano włączyłem, żeby zajrzeć, co tam się dzieje i, no i widziałem, że wiele, wiele, wiele bardzo ciepłych słów dotyczących mojego filmu, moich filmów. Także obiecuję, że postaram się dzisiaj, dzisiaj podpisywać na te komentarze, bo aż mi głupio. Ale przepraszam bardzo, no naprawdę nie miałem siły. No i co jeszcze? Centurion, właśnie do Ciebie się teraz zwracam. No ten film, który zadedyko- zadedykowałeś mojej skromnej osobie, to jest no coś, coś niesamowitego. Naprawdę jesteś, jesteś wspaniałym człowiekiem. Naprawdę. Tego się naprawdę nie spodziewałem, że... No nie, no szkoda, nawet, nawet, nawet nie mam słów, aby to, to określić. Jesteś naprawdę, jesteś naprawdę cudowny człowiek, jesteś naprawdę cudownym człowiekiem, świetnym druhem leśnym. Tak jak zresztą wszyscy, wszyscy, którzy, którzy, którzy pojawiają się na moim kanale, w, czy w komentarzach, czy, czy w, tworzą kanały też i tworzą filmy. Jesteście wspaniali, naprawdę jesteście wszyscy wspaniali.
Bardzo, ale to bardzo się cieszę i bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, że, że was poznałem, że, że jesteście ze mną. Z tego miejsca naprawdę chciałem pozdrowić wszystkich. Nie będę wymieniał, wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Wszyscy druhowie leśni. Jesteście naprawdę wspaniali. Tyle ciepłych słów usłyszeć to jest coś wspaniałego, coś wielkiego. Teraz co? Delektuję się kawusią. Za chwileczkę spróbuję się zregenerować na, na hamaczku, położyć się na chwilę. No z głową już, już mam troszeczkę lepiej, bo <laughs> fajnie, fajnie to brzmi, nie? Z głową już, z głową już jest lepiej, no ale, ale taka, taka jest prawda. Nie wiem, co się dzieje, tak często mam, znaczy często jak często, ale czasami tak mam, że przez parę dni mam taki ból głowy, taki tępy, długotrwały, że nawet nie ma czym tego zwalczyć. Ale cóż to, nieważne. Ale mówię wam, jak jest pięknie. Szumią drzewka, ptaszki śpiewają. Tu jest taki przyjemny cień w tym lasku. Słońce się nie może przedrzeć przez gęste liście tych buczków. No coś fajnego. Jednak warto było na to, chociaż na tą chwilę wyskoczyć. Tak jak mówię, kawa w domu tak nie smakuje jak w lesie. Tak, troszeczkę sobie poleżałem, wypocząłem, a teraz przyszedł czas na obiadek. A co dzisiaj na obiadek? Powiem wam, że pozazdrościłem Centurionowi jego wspaniałego krupniczku. No, że też postanowiłem zrobić sobie krupnik. Właściwie, właściwie nie zrobić, podgrzać, no niech tak będzie. A no, kupiłem sobie taki krupniczek. Gotowa zupka. No już niejednokrotnie jadłem zupki z tej serii, są no bardzo w porządku. Także za chwileczkę sobie to zagrzeję, posilę się. No i wyruszę na dalsze łazęgowanie. Nie za długo, bo nie za długo, ale jeszcze sobie troszeczkę gdzieś połażę po lesie. Tak oto wygląda to danie. Właśnie się grzeje.
I za chwileczkę będzie gotowe. Tak, ja już jestem po obiadku. Powiem wam, że całkiem niczego sobie był ten krupnik. Wiadomo, to nie jest to samo, co, co Centurion ugotował lub co samemu się ugotuje, ale tak na szybko jest, jest idealny. Także pojadłem sobie, pospacerowałem sobie jeszcze troszkę. A teraz co? Teraz zmierzam w kierunku samochodu i jadę do domciu. Także co, co mogę powiedzieć? Dziękuję, że byliście znowu ze mną w lasku, w lesie. Pozdrawiam wszystkich druhów leśnych, wszystkich subskrybentów, wszystkich komentujących moje filmy. I do zobaczenia, do zobaczenia w lesie na kolejnym filmie.